Znalezienie odpowiedniego klucza do zamka to szczęście czy kara? Wyjaśnijmy to razem w nowym challenge'u. Czeka cię wiele niespodzianek, tak jak naszych bohaterów. Zaczynamy! O matko, jaki ogromny pająk! Nie chciałbym otwierać tego pudełka. Całkowicie się z tobą zgadzam, Ted. Obawiam się, że nadszedł czas, abyśmy wypróbowali klucze. Nie czuję się najlepiej. Emma, co z tobą? Opamiętaj się. Dobra, spróbuję, ale na pewno nie otworzę jako pierwsza tego pudełka. I ja też nie jestem na to gotowy. Zak, więc to ty zaczynasz. To nie fair! Zmówiliście się. Niech Ted zacznie. Nie, nie zmieniaj tematu. Dobra, dobra, odczepcie się. Chciałbym, żeby ten klucz nie pasował. Uff, nie chcę się otworzyć. Szczęściarz ze mnie. O nie, szanse na otwarcie pudełka rosną z sekundy na sekundę. Emma, wystarczy, wstawaj, nie zamierzam cię ciągle podnosić.
Move it.
Ted, może nie powinnam tego otwierać. Musisz to zrobić, pomogę ci. To się nie kręci. Mam farta, Boże, to takie miłe uczucie, jestem naprawdę szczęśliwa. Zamek się nie otworzył? To oznacza tylko jedno. Przestań panikować, Ted, trzeba będzie włożyć ten klucz do dziurki. Emma ma rację, do dzieła. Wszyscy już wiemy, jak to się skończy. Nie chcę otwierać tego pudełka. No proszę, klucz pasuje. Na co ja liczyłem? Ted, pospiesz się i poznaj swojego nowego przyjaciela. Łatwo ci mówić, Emma, nie popędzaj mnie, nie chcę tego spotkania.
Oh no!
Wierzymy w ciebie, pójdzie ci świetnie. O nie, boję się wsadzić rękę do pudła. Jaki futrzany pająk, to okropne! Ted, nie ma potrzeby tak krzyczeć, przestraszyłeś nas. Jest ogromny, wygląda całkiem nieźle. Ej, spójrzcie! Dziwne, dlaczego cię nie polubili? Jesteś naprawdę fajny, na pewno zostaniemy przyjaciółmi. Nie bój się mnie, malutki, nie zrobię ci krzywdy. Słodziak. Nazwę cię Puszek. To pudełko jest pełne ostrych papryczek, to straszne, w ogóle mnie to nie cieszy. Powiedziałabym, że to nawet przerażające, nie chciałabym otwierać tego pudła. Ja też się do tego nie palę. Odmawiam rozpoczęcia challenge'u. Betty, zaczynaj. Tak, Ted ma rację. Dobrze, skoro nalegacie, jestem gotowa. Który klucz wybrać? Nie wiem, stąpam po cienkim lodzie. Niech będzie ten. Mam nadzieję, że przyniesie mi szczęście. Teraz wasza kolej, by wybrać klucz. No nie, lepiej najpierw sprawdź swój.
Pasuje! Nie wierzę! Jakie to szczęście! Nie ma co płakać, Betty. Sama wybrałaś ten klucz. Częstuj się, wszystkie papryczki są twoje. Boję się ich nawet dotknąć. Są bardzo pikantne, jestem pewna. Palec już sobie poparzyłam. Nic na to nie poradzę. Musisz jakoś to zrobić. Chyba założę rękawiczki, żeby mieć pewność, że znowu się nie poparzę. Teraz mogę wziąć jedną papryczkę. O Boże, ona cała płonie. Jak mam to włożyć do ust? Daj spokój, to wcale nie jest trudne, dasz radę. Dzięki za wsparcie, ale nie sprawia, że czuję się lepiej. Rozpoczyna się pokaz ognia. Pomocy, ja się palę! Uff, chyba gorączka opadła. O nie, te wnioski były przedwczesne! Wow, można w ten sposób polecieć w kosmos. Do widzenia, Betty. Spójrz, Kate już wróciła. Witam wszystkich. To było twarde lądowanie. Czuję się trochę dziwnie. Przydałby ci się dobry odpoczynek. Fu, brokuły, nienawidzę brokułów. Chyba nie ma wśród nas takich, którzy ją lubią. Emma, tym razem ty jako pierwsza otwierasz pudełko. Niby dlaczego? Czyli Zak.
No.
Mam was serdecznie dosyć, zdecydujcie się. Dobra, będę musiał wziąć sprawy w swoje ręce. Wybierajcie swoje klucze. Dobra, niech będzie ten. Emma, co tak siedzisz? Bierz szybko klucz. No i co dalej? Jako pierwsza mam to sprawdzić? Nie chcę. Nie uciekniesz od tego. Sprawdzaj klucz. Nie wierzę. Pasuje. To wspaniała wiadomość. Ted i ja nie będziemy musieli sprawdzać naszych. Zak, masz rację. Emma, brokuły są twoje. Fuj, jak to ohydnie pachnie. To na pewno. Nie chcę się udusić tym zapachem. Smacznego, Emma. Boże, to smakuje obrzydliwie. Ledwo mogę to przełknąć. Ale musisz, takie są zasady. Nie możesz odmówić. Tak, Ted ma całkowitą rację. Pozwól sobie pomóc, jeśli sama nie możesz sobie z tym poradzić. Nie podoba mi się ten pomysł, nie! Emma, przestań się denerwować. Pospiesz się, otwórz usta i miejmy to za sobą. Nie, nie możecie mnie do tego zmusić. Myślę, że mimo wszystko jest jakieś wyjście. Musimy ograniczyć jej pobór tlenu. Zobaczymy, co zrobi.
Świetnie, udało się! Niedobrze mi! Dlaczego włożyliście mi to do ust? Zak, przybij piątkę, dobra robota! Jaki ogromny i piękny tort! Jestem pewna, że jest też bardzo smaczny. Musimy się wziąć w garść. Liżemy pudełko. Zaklepuję wybór klucza jako pierwszy. Dlaczego? Wezmę taki kluczyk i będę chciała.
Bingo!
Ej, nie dostałam żadnego klucza, to nie fair. Bo trzeba było być szybszy, Kate. Cóż, czas sprawdzić, który z tych kluczy pasuje do zamka. Pierwszy nie zadziałał, kurczę, dobrze, że mam drugi. Też nie chcę się obrócić, to niemożliwe! Dobrze ci tak, Ted. Cieszę się, że nie dostaniesz tego ciasta. Więc mój klucz na pewno otworzy zamek. Bingo, udało się! Boże, co za zapach, jest przepiękny. Odsuńcie się, to moje ciasto, nie myślcie, że możecie je mieć. Zacznę od dekoracji. Jakie to jest pyszne. Wierzę, że tak jest. Jeśli lizak jest taki dobry, to już sobie wyobrażam, jaki będzie sam tort. Znowu tu jesteście. Mówiłam wam, żebyście się nie zbliżali. Nie zabieraj tortu, błagamy cię, Betty! Boże, tu jest tyle wszystkiego, nie mogę się skupić. Nie wiem, od czego zacząć. Może od tego? Wygląda bardzo apetycznie.
Oh no!
Nie mogę się dłużej powstrzymywać. Chciałabym spróbować wszystkiego naraz. Jest tak pyszne, że nie mogę wybrać tylko jednej rzeczy. Nadszedł czas, aby cieszyć się całym tortem. Jest niczym słodka chmurka. Ted, odejdź stąd! Nie ma potrzeby się tak pchać, to nieładnie. Dajmy jej nauczkę. Wyciągnij ręce, Ted, a ja nasypię ci trochę pieprzu. Świetny plan, Kate. Betty, mogę z tobą porozmawiać przez chwilę? Co ty zrobiłeś, Ted? Dlaczego chce mi się kichać? A psik! O nie, przypadkowo trafiłam twarzą prosto w tort. Ojej, jaka szkoda. W moich oczach jest krem, nic nie widzę. Dobrze ci tak, dostałaś to, na co zasłużyłaś, chciwusko. Odpowiecie za to wszystko, co zrobiliście. O, to nasza szansa na skosztowanie tortu. Otwórz szeroko usta, Kate. Cieszę się, że wasze marzenie się spełniło. Jak tu dużo cukierków, wow! To chyba Skittles. Uwielbiam je. Chłopaki, nie spieszcie się, tym razem jestem gotowa wybrać klucz jako pierwsza. Który wziąć? Nie mogę się pomylić. Emma, to ja dostanę klucz zwycięzcy. Pogódź się z tym.
Bingo, mam nadzieję, że moje szczęście się do mnie uśmiechnie. Zak, dlaczego wyprzedzasz innych? Ted ma rację, dziewczyny mają pierwszeństwo. Kurczę, mój klucz nie pasuje. To oburzające. Dobra, wystarczy, Emma, to żałosne. Od początku mówiłem, że cukierki będą moje. Nie ma mowy, ja jestem następny. Hurra, klucz pasuje, zrobiłem to! Ted zawsze ma szczęście, to niesprawiedliwe. Przyznajcie, że po prostu mi zazdrościcie. Zazdrość to złe uczucie, możecie się cieszyć szczęściem swojego przyjaciela. Zobaczcie, ile dostałem słodyczy, to prawdziwy prezent. O tak, mieliście rację, w pudełku są Skittlesy. Muszę od razu spróbować wszystkich smaków. Nie mogę się zatrzymać, to jest takie uzależniające. Nie chcę ci przerywać, Ted, ale mimo wszystko, czy mógłbyś się z nami podzielić? Oczywiście, że nie. Czego się spodziewałaś, gdy pytałaś? No czego chcecie?
Okej.
Dobra, bo nie dacie mi spokoju. Spójrzcie, mam tu chochlę. Użyjemy jej do podzielenia się słodyczami. Czyli jej zawartość trafi do nas? Tak, proszę bardzo. Super, dziękujemy ci bardzo, Ted. Wiedzieliśmy, że jesteś prawdziwym przyjacielem. Mam rację, że teraz nie wejdą mi w drogę. Chwila, chyba pod tymi cukierkami coś się kryje. Przysięgam, że coś wyczuwam. Co ty robisz, Ted? Dlaczego rzucasz cukierkami? Ostrożnie, lecą prosto na nas. Tak, to naprawdę boli. Mówiłem wam, że coś tam jest. Spójrzcie tylko na tego ogromnego cukierka. Nigdy nie widziałem czegoś takiego. Sprawia, że mam ochotę go zjeść. Chodź tu, kochanie. Wyglądasz świetnie. Nadszedł czas, żeby cię posmakować. Poczęstuj nas, Ted. Dlaczego ciągle coś chcecie? Tym razem nie zamierzam się dzielić. Cukierek jest nasz, Emma, co za szczęście! Jest nawet smaczniejszy niż wszystko, co próbowaliśmy wcześniej. Moja głowa zaraz pęknie i to wszystko przez was. Co wy sobie myślicie? Wyplujcie to natychmiast. Nie mamy zamiaru, cukierek jest nasz. To nie fair. Kto tym razem zacznie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kto otworzyć sejf ma chęć? Ja. Chętnie otworzę sejf. Mój ma naklejkę z uśmiechniętą buźką. Muszę tylko sprawdzić, co jest w środku. Ojej! Wow, jak dużo burgerów! Ja też chcę ich tyle. Ale wszystkie są moje, nie mam zamiaru się dzielić. Od zawsze wiedziałam, że jesteś chciwy. Jestem po prostu bardzo głodny, więc sam zjem te wszystkie burgery.
Pachną niesamowicie.
Oh yeah.
Zjem je wszystkie naraz. Dłużej nie wytrzymam. Nie podzielę się. Wszystkie burgery są moje. No daj chociaż ugryźć. Nie. Nawet nie macie co patrzeć. Są moje. Kiedyś nie byłeś taki chciwy. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi. Jestem zbyt głodny, żeby się z wami dzielić. Objadłem się. Widać to po twoim brzuchu. No, masz niezły bęben. Pozbędę się tego w mgnieniu oka. Tak jest o wiele lepiej. Fu, nic gorszego mój nos nigdy nie czuł. Ten smród jest obrzydliwy. A ja nie dbam o zapach. Liczy się tylko to, że wasz przyjaciel Ted poczuł się lepiej. Wendy, teraz ty otwierasz sejf. Ja mam jakąś magiczną naklejkę. Myślę, że w środku będzie coś naprawdę fajnego. To geometryczne lizaki, ale super! Muszą być naprawdę dobre. Miałam rację, są pyszne. Teraz wyglądasz jak bohater z Minecrafta. Tak, twoja głowa jest teraz kwadratowa. Kwadratowa? Już bardziej kwadratowa być nie może. A co się stanie, jeśli spróbujesz trójkątnego lizaka? Co się dzieje? Oh my God! Masz trójkątną głowę! Wyglądasz jak kosmitka. Spróbuj jeszcze okrągłego lizaka. Zobaczmy, co tym razem się stanie. Hurra, wszystko wróciło do normy. Już się martwiłam, że moja głowa nigdy nie wróci do poprzedniego stanu. Jeśli skończyłaś, to nadszedł czas, żeby Kate otworzyła sejf. O nie, na moim sejfie jest obrazek kupy. Na pewno tam jest coś paskudnego. Myślę, że to interesujące. Uwielbiam chipsy Doritos, ale tylko wtedy, gdy nie są pikantne. Z paczki wydobywa się ogień.
Okay.
Co się stanie, gdy je zjesz? One płoną, więc jak ja mam je zjeść? No dobra, spróbuję. Mam nadzieję, że dam radę. Myślałam, że to będzie o wiele gorsze. Ojej, chyba coś się dzieje. Coś na pewno jest nie tak. Ojej, płonę od środka. To straszne. Ratujcie, zaraz eksploduję. Wow, to było prawdziwe boom. Kate, żyjesz? Żyję, żyję. To było zabawne. Jesteś bardzo odważna.
Mogę pierwsza zobaczyć, co jest w środku? Dobra. O nie, to naklejka z kupą, więc w środku jest coś paskudnego. Tu jest cała masa okropnych, kwaśnych cytryn. A ja muszę je zjeść. To może tego nie rób. Nie? No to nie będę. To był żart. Musisz zjeść te wszystkie cytryny. Pamiętaj, że cię obserwujemy. Powodzenia i smacznego. Za co mnie spotyka taka kara? Co za okropność. To jest ohydne. Nie. Mam dość. Jak smakuje? Udało nam się zmusić ją do zjedzenia cytryn. O tak, brawo my. Teraz czas dowiedzieć się, co czeka na mnie w tym sejfie. Mam nadzieję, że to coś fajnego. To jakiś pilot. Ciekawe od czego. Trzeba to sprawdzić. Są tylko trzy przyciski.
What?
Nie będę wiedział, dopóki ich nie wypróbuję.
Okay.
Dziwne. Co się dzieje?
What?
Co zrobiłeś? Nie mogłam się kontrolować. Sam nie rozumiem. Nie marudź, lepiej otwórz swój sejf. Masz rację, czas dowiedzieć się, co na mnie czeka. O mój Boże! Spójrzcie, jaki piękny i ogromny koktajl mleczny. W końcu dostałam coś smacznego. Mam nadzieję, że to będzie bomba. I to nie jest jakiś tam zwykły koktajl mleczny. Można zjeść też pianki marshmallows. Są wspaniałe, takie mięciutkie. No to spróbujmy. Ojej. Nie potrzebuję słomki. Chyba wymyśliłem sposób na wykorzystanie mojego pilota. To będzie legendarny dowcip. Kto to zrobił? Jestem cała mokra. Daj mi tego pilota. Nigdy więcej go nie zobaczysz. Co zrobiłaś? Był tylko jeden, nie wstyd ci? Oblałeś mnie koktajlem, to ty powinieneś się wstydzić.
Tym razem ja zacznę pierwsza. Myślę, że w środku musi być coś bardzo smacznego. Mam nadzieję, że mi się poszczęściło. Ojej, to jest tort! Założę się, że jest pyszny. Wygląda świetnie. Powinniśmy wszyscy go spróbować.
Yeah.
Nie ma mowy. Nie dostaniesz mojego tortu. Tylko spróbuję. Idź stąd, to jest mój tort. To wszystko jest moje. Aj, no dobra. Po prostu nie dotykaj mojego tortu. Sama się nim zajmę. Zwłaszcza, że jest niewiarygodnie pyszny. Wow, ale masz apetyt. Jak ona może jeść w takim tempie? W jakim? No co tak patrzycie? Teraz wasza kolej na otwarcie sejfów.
Hmm.
Mam nadzieję, że w środku jest coś magicznego. To pędzel i farby! Ale dlaczego są w magicznym sejfie? Żeby się o tym przekonać, musisz coś namalować. Chyba macie rację, ale potrzebuję do tego wody. Jakie to szczęście, że mamy ją w zanadrzu. Nie za bardzo umiem rysować, ale myślę, że dam radę. Wow! To prawdziwy pączek! Mam nadzieję, że smakuje też całkiem prawdziwie. Muszę go szybko spróbować. To jest naprawdę pyszny pączek, najsmaczniejszy, jaki kiedykolwiek jadłem. Co by tu jeszcze narysować?
Hey!
Narysuj mnie! Y, a lepiej mnie! Nie kłóćcie się, mam świetny pomysł na moją następną pracę. Myślę, że naprawdę się wam spodoba. Będziecie zaskoczone moimi portretami. No dziewczyny, co o tym myślicie? Dlaczego mam wąsy?
Oh no!
Skąd one się wzięły? A ja dlaczego mam takie brwi? Jak mogłeś? No jak? Podoba się wam? Oddawaj te bohomazy! Ale z ciebie kolega. Dokładnie, myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi. Jak nie umiesz rysować, to się za to nie bierz. Teraz ty też wyglądasz fajnie, Ted. Czas otworzyć sejf. Mimo że na naklejce jest kupa, to mam nadzieję, że to nie będzie coś naprawdę paskudnego. To coś obślizgłego. O nie, to ośmiornica! Musisz spróbować. Spróbować? Nie wiem, czy dam radę.
Chyba jest mi niedobrze. Podobno ośmiornica sama w sobie jest bardzo paskudna i obrzydliwa. Myślę, że musimy się jej natychmiast pozbyć, więc spadaj stąd. Muszę natychmiast wytrzeć ręce. Co ty wyprawiasz, jak możesz? Tak jak obiecywaliśmy, to był piekielnie interesujący challenge, a jeszcze więcej niesamowitych wyzwań znajdziecie na kanale multi do Food.